Cześć, siemano, witajcie, z tej strony Franek z kanału Franek Farmer. Witam was bardzo serdecznie z mojej pięknej 60. Dzisiaj, widzowie, jak już po tytułku widzieliście, będzie co? Oczywiście talerzowanie.
Nie.
Widzowie, bardzo dawno po żniwach jeszcze nie talerzowałem.
Końzek.
No, w następnym odcinku, widzowie, siewy poplonu.
Dobrze mówię, że to...
Dobra, widzowie, ja tu gadam z Jaśkiem tak jak zawsze. Czekajcie, podnosimy tą.
Czy jest jakikolwiek odcinek, na którym ze mną nie gadasz?
Jest.
Nie, nie ma.
Niektóre polskie gospodarstwa. Dobra, czekajcie, tutaj.
Ja właśnie sobie w Forzie lecę ten,
O! Po co?
pofarmić perki do samochodu.
Jak widzowie wiecie, co to Forza, zostawiajcie łapkę w górę.
Bardzo fajna gra, naprawdę. Jak ktoś lubi motoryzację, czy tam ogólnie samochody, to polecam. A czy Franek poleca, to już nie wiem.
Ja w miarę polecam.
Na pewno są, uwaga, uwaga. No dawaj.
Widzowie, w następnym odcineczku chciałbym, wiecie, zrobić siewy poplonu. Kurde, komin. Z komina trochę leci. Ale co?
No bo to jest 60!
No, wiadomo, to jest 60, więc 60, widzowie, musi lecieć. Z 60, z każdej porządnej 60 leci taki, widzowie, dym. U 60 wujka Staszka też tak zapieprza dym. Widzowie, tutaj trochę jak słoma się z ziemią przemiesza, nic nie zaszkodzi. Wydaje mi się.
Nie, powinno być wszystko git.
Mhm. Też mi się tak wydaje.
Zaraz powinna być strefa pomiarowa.
Dobra, widzowie.
Jest strefa pomiarowa. Ale niepowodzenie mam.
Czekajcie. Mhm.
I co?
Dobra, widzowie.
Koniecznie, koniecznie, koniecznie zostawcie łapencję w górę i subskrybera na kanale. Otóż jest to dla mnie naprawdę przeogromna motywacja. Naprawdę, widzowie. Pamiętajcie o łapce w górze i subskryberze. Koniecznie pamiętajcie, dlatego że to naprawdę mi daje kopa motywacyjnego, naprawdę, widzowie.
<laughs> Jak Energol daje
Właśnie, tak jak Energol, kurde, daje, wiecie, kopa.
kopa tego, kopa jak to się nazywa?
Tak Energol, widzowie, daje kopa. Tak właśnie mi dają kopa, kurde, takiego samego wasze łapki i wasze subskrybery.
Subskrybery.
Nie wiem, widzowie, czy kurde by pozytora nie polecieć.
A ja nie wiem, czy się nie rozpędzi do tych 400 na godzinę i nie jechać.
Słuchajcie, się odchylę.
Spędzi na tym kole. Już lecę ponad 400.
W następnym odcineczku, widzowie, na pewno będą te siewy poplonu, bo wiecie.
Ale Koinzek to jest coś! Koinzek i Giesko to jest coś!
Dobra.
Nie jakieś słabe lamba.
Widzowie, ja tam dojadę i zapieprzamy po Zetusia, dlatego że...
Jest Koinzek, to jest bestia!
Bo jeszcze tura muszę z niego zdjąć.
Tak zaiwania! Jeszcze jednocześnie tak się trzyma drogi. Chyba wolałbym Koinzego wylosować niż sosnę.
Dobra, jadymy.
Bo tutaj uwaga! Wow! Dobra.
Chłopie, lubisz World of Tanks?
Nie bardzo.
Wy, widzowie, napiszcie w komentarzu, czy lubicie World of Tanks.
A ty?
Ja nigdy nie grałem. Widziałem tylko reklamy, ale są bardzo głupie.
No, reklamy są. Ja właśnie też zacząłem grać ze względu na reklamy, co nie? Na oparciu na reklamy.
Ja nie.
Wiesz co? Mieć merolka takiego jednego fajnego.
Widzowie, kurde, nie no i to jest sprzęcior zetorek.
Wolałbym mieć innego merolka do farmienia, bo ten merol ma...
Bo ten Meron ma do szybkości.
Widzowie, kurde, to jest naprawdę ten. To jest, widzowie, prawdziwy potwór.
Co jest znowu potworem?
Zetor. Mordo, no Zetor, no.
Ej, kolejny wheel spin.
Ja, kurde.
Dobra.
Dodatkowo Zetor ma kabinkę i wiecie, ciepło jest.
Otwieramy!
A tak, przynajmniej cieplej.
S.
Wiecie, to ma takie, że lato ciepło, latem ten, 60 ma takie latem ciepło, zimno, zimą zimno. A to ma też trochę latem ciepło, zimą, zimno, ale jednak na pewno jest dużo cieplej, widzowie, w kabinie, aniżeli w ciągniku, który tej kabiny nie posiada. Chyba się ze mną zgodzicie, co nie?
Jest fajniejszy seryjny.
Dobra, widzowie, jedziemy.
No to lecimy. Dół. Lecimy dół! Z tym farmieniem.
Ja tam, widzowie, najbardziej bym chciał mieć MTZ.
Kasy.
Marzy mi się taki MTZ-cik. Ale wiecie, widzowie, kurde, nie można mieć wszystkiego.
Tak.
Nie można, cholera jasna.
A, napiszcie, czy jesteście za tym, za <laughs> zabijaniem dzieci, jak jeszcze w brzuchu.
Czy co?
Że napiszcie, że jesteście za zabijaniem dzieci jeszcze w brzuchu, zanim się urodzą.
No, możecie, widzowie, napisać, czy jesteście za aborcją, czy nie.
I ten, i że jakiś... I za jakimś dziobkiem, że idzie ten. Idzie sobie i się ukatrupa. Do szpitala i się chce ukatrupić.
Za eutanazją, a nie jakimś dziobkiem, który idzie do szpitala i się ukatrupa.
No też za eutanazją. Napiszcie, że jesteście za tym. Jak nie, no to zróbmy strajk.
To zostawcie łapkę w górę.
No zostawcie.
Jak nie, widzowie, tak jak ja, to zostawcie łapkę w górę.
Zresztą ja też nie jestem za tym. Inaczej. No to jest tak, jakbyście ten. Wyobraźcie sobie, że wasza mama idzie do szpitala, bo nie chce mieć dziecka i tu nagle bum. I tu nagle bum, bum, umieracie. Jeszcze przed waszymi narodzinami.
No.
Wyobraźcie to sobie, no.
Fajnie by było.
Fajnie by było! Panie, no to wtedy byłoby... Pani matko jest taką średnią pani matką, bo jeszcze ukatrupię pani swoje dziecko przed jeszcze jej narodzinami. Jego narodzinami.
No dobra, widzowie. To teraz tak, podnosimy to i jadymy. Ja to się od razu szybciej, kurde, jedzie, wiecie, jak ten. Nie no, to, widzowie, jest życie, naprawdę.
To wpadnie w puść.
Dobra, widzowie, jedziemy. Dobra, widzowie, jedziemy.
Dwa. Samochody biegło.
Nie no, widzowie, kurde. Lustereczka świetnie działają w tym zetorku. No i widzowie. O cholera. Widzowie, tylko powoli, powoli, bo się rozpie. Kurde mol. Wpadnijcie oczywiście na kanał do Sławomirka, do Skolimka.
Do pomidorka.
Linki wszystkie macie w opisie. Oczywiście do ich kanałów. Bardzo wam polecam ich.
Lecimy końzegiem. A napiszcie, czy lubicie, czy graliście kiedyś w Forza, jak nie, to czy zamierzacie sobie kupić? O, napiszcie.
O.
Prawda?
No tak.
A czy Franek zamierza sobie kupić Forzę?
Nie wiem. Dobra, widzowie. Ja bym zrobił, wiecie, ten paseczek i bym skończył odcinek chyba. A dzisiaj. Wydaje mi się, wiecie, bo was nie będę zanudzać już.
A pamiętajcie,
Że...
że naprawdę nie warto głosować
Na lewicę.
na PiS.
Napis to też wiadomo, to kurde, nigdy nie warto na PiS głosować.
Mama Franka, weź sobie odbierz. Ta, jak się...
Dobra, widzowie, jedziemy.
Eee.
Kurde mol. Widzowie, poplonu nie można siać na...
Znaczy...
Kurde, niezatalerzowanym polu. Wiecie, o co chodzi, kurde.
Talerzową?
Wiecie, o co chodzi, nie można na niezatalerzowanym polu siać poplonu, więc...
Nie!
Kurde. A poplon też trzeba zasiać, bo... Wiecie, żeby ziemia na wiosnę była...
Nie jesteśmy... Nie, jesteśmy... Nie jesteśmy z nim.
Żeby ziemia była lepsza. Też na przyszły rok.
To akurat teraz bym mógł ten poplon zasiać i kurde wykiełkuje mi idealnie na wiosnę, będę go mieć i...
Jak mi... Nie, no dali mi to w Renault!
Życie, widzowie.
Dlaczego dali mi to Renault? Ja przez Pablo nie prześcignę tą Renówką.
Cholera jasna. Dobra.
Ej, ta Renówka jest porobiona! To mi się podoba.
No widzowie, kurde, jedziemy. No i kurde, to jest życie. Cholera jasna. Jak się zapierdziela zetorkiem po polu, to aż miło, naprawdę.
Ten twój seryjny samochodzik nie ma szans z moją Renówką. Właściwie z Renówką, którą dostałem. Ten uciekam.
Jak coś, zobaczcie nowy trailer mojego kanału, dlatego że jest naprawdę zajebisty. Dużo lepszy niż ten, który był przedtem. Jest naprawdę sztos. Widzowie, ten teraźniejszy trailer jest naprawdę sztos. Więc sobie naprawdę polecam wam go zobaczyć.
Chłopie, to nie to, że jest mega szybkie i zwrotne.
No.
No może do dużej zwrotności to trochę mu tej renówce brakuje, ale do średniej
Cholera.
jest nawet okej.
Dobra, widzowie, jedziemy.
Zabierzmy. To jest chyba nielegalnie, żeby tak akurat nie było jechać w tunelu.
Co?
Wiesz, że to jest nie...
Tak w ogóle w Forzie są niewidzialne ściany, chłopie, czy nie?
Nie wiem.
Nie wiesz?
Nie wiem.
Wiem, że w Euro Trucku są i w Farmingu.
To na pewno. Ale w ogóle napiszcie w komentarzach, czy niewidzialne ściany według was są fajne.
No właśnie. Napiszcie, kurde, widzowie, czy niewidzialne ściany według was są fajne.
No dobra, może nie wypadniecie poza mapę dzięki tym niewidzialnym ścianom, ale...
A jak niby miałoby się wypadać poza mapę? Co? No dobra.
Dobra widzowie, koniecznie strzelcie łapeczkę w górę, subskrybera na moim kanale i fajny komentarzyk jakiś napiszcie. I też oczywiście zobaczcie drugi odcinek z serii Dziwne Rzeczy w Farmingu. Widzowie. Koniecznie. Koniecznie sprawdźcie ten odcinek. Co tam ja się wygłupiałam w farmingu. I piszcie mi oczywiście pomysły na kolejny odcinek z tej serii Dziwne Rzeczy w Farming Simulator. Dlatego, że ja naprawdę nie mam pomysłów. Widzowie, bardzo was kochani widzowie, proszę. Piszcie mi pomysł.
Kończyk!
Piszcie mi naprawdę pomysły.
Windscreen.
Ja naprawdę to nie jest tak, to naprawdę nie jest tak, że ja po prostu mam tych pomysłów sadzawkę i ten. Że mam sadzawkę pomysłów i co by można zrobić na odcinku z dziwnych rzeczy. No więc ten.
Na pewno ja mam jeden pomysł.
No.
Mógłbyś jednego odcinka nie nagrać.
Ale to chłopie i tak za miesiąc, więc ten. Ta seria chłopie jest co miesiąc.
Jak za miesiąc? Czemu ta seria będzie co miesiąc? Ja chcę ją...
Co miesiąc w piątek o 16.
Czemu co miesiąc?
A czemu nie? Dobra widzowie, ja się już z wami pożegnam, także trzymajcie się, do zobaczenia w kolejnym odcinku. Na razie, siema.